Hej, Krzysiek Gorownik, gram kropka p l z tej strony. Chciałem Was zaprosić do oglądania niewątpliwie intymnej czynności, jaką jest odpakowanie edycji kolekcjonerskiej Wiedźmina dwa. Dobrze, bez zbędnych ceregieli zaczynajmy. Widzicie, okładka jest lakierowana, przynajmniej ten, ten motyw. Tło jest matowe. Wygląda to bardzo fajnie, w, gdy się, gdy się na to patrzy. Zobaczmy, co w środku. To otwieranie tego trwa dość, dość długo. Niczego nie przeciągam. Pierwszy element. Kartka, która jest bardzo ważna przez kilka najbliższych dni, ponieważ jest tu podana dokładna godzina i data, kiedy możecie odpalić po raz pierwszy edycję kolekcjonerską. Także zachowajcie tę datę i godzinę, zapamiętajcie sobie i wtedy właśnie odpalcie grę. Kolejną rzeczą są naklejki z motywami gry. trzy, raz, dwa, trzy. Figurka do składania papierowa. To jeden z bossów, z którymi Geralt walczy w Wiedźminie dwa. Następny element, jeden z fajniejszych, to artbook, który jest wydany po prostu fenomenalnie. Gruba oprawa, super okładka i masa ciekawych informacji, bo to nie jest tak naprawdę tylko artbook, ale jest to także bestiariusz, są to opisy postaci. Jest to masa, masa, masa ciekawostek na temat gry. Wiele naprawdę pięknych grafik. No, naprawdę, to, to, to jest coś, coś pięknego. Głowa naprawdę świetnie wykonana. To, to nie jest plastik, to nie jest, to nie jest jakaś plastelina. To jest solidny kawał sztucznego materiału. To, to czuć, ale, ale jest naprawdę, naprawdę świetna. Na pewno z dumą wielu graczy będzie ją trzymał na, na półkach w swoich domach. Gra. Nią zajmę się później, bo, bo, bo samo wydanie gry też jest dość bogate. Dlatego na razie odkładam ją na bok. Moneta to jest temerski oren z wizerunkiem króla Foltesta. Możecie jej używać do, do rozstrzygania decyzji moralnych, które macie podjąć w grze, jeśli sami będziecie mieli zagwozdkę, bo jak wiadomo, Wiedźmin pełen jest odcieni szarości i tak naprawdę żadnie ma słusznych wyborów. Kości. Zapakowane w bardzo fajny woreczek, w którym możecie je trzymać. Jest ich pięć. Te, to nie są nadruki, te, te, te wizerunki są wytłoczone w nich, także nie musicie się martwić, że się zniszczą bardzo szybko. Są twarde, nie, nie sprawiają wrażenia, że to jest tani plastik. Super sprawa. Następnie jest poradnik, który podpowie wam, jak oszukiwać w, w, grając w kości i w grze w karty. A karty to ostatni element edycji kolekcjonerskiej Wiedźmina dwa. Jest to pełna talia z wizerunkami postaci z gry.
Jaskier to Joker, Tajemniczy Zabójca jest waletem i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, nie ma w tej talii Geralta. Dobrze, zajmijmy się grą. W skład edycji kolekcjonerskiej wychodzi wyda- wchodzi wydanie premium. Właśnie takie pudełko znajdziecie na, na półkach w sklepach, bo edycję kolekcjonerską możecie kupić tylko w gram kropka p l. I to wydanie też jest dość bogate. Na początek jest ścieżka dźwiękowa i wideo D V D z, z trailerami i dziennikami deweloperów. W środku są także figurki z postaciami do złożenia i pamflet, który ma związek z fabułą gry. W środku jest list, który wygląda tak, ale nie, nie możecie zobaczyć, co jest tam napisane. W środku jest także taki, taka mała moneta, pieniążek, który także jest związany z, z fabułą. To jest gra. W środku są płyty, instrukcja, która wygląda tak, i mapa świata, stylizowana na ten taki stary dokument. Mapa jest dwustronna. Tutaj macie mapę całych Północnych Królestw, a z drugiej strony jest mapa Doliny Pontaru. Na dole jest legenda, która wyjaśnia, co oznaczają konkretne symbole. I ostatni element to poradnik do gry Wiedźmin dwa. Poradnik to tak naprawdę solucja, ponieważ nie ma tutaj ogólnych porad do gry. Te znajdziecie w poradniku, które, który wydaje Axel. Już miałem ten poradnik w rękach i, i muszę przyznać, że poradnik jest, jest wydany tak dobrze jak, jak artbook. Ten to, to minimum, tamten lepiej, lepiej wyjaśnia konsekwencje różnych zadań, różnych działań, pokazuje, jak, jak sprawy mogą potoczyć się dalej i, i ma wstęp z, z ogólnymi poradami. Tak więc tamten jest lepszy, nie jest drogi, czyli jeśli, jeśli chcecie mieć kolejną fajną książkę na półce, to polecam. No dobrze, dzięki. To wszystko, mam nadzieję, że się podobało.